<laughs> Co to był za dźwięk? Co to jest? Witam was wszyściutkich na kolejnym odcineczku. A dzisiaj będziemy oczywiście sobie kolejny odcinek pykali. I w ogóle jest nowy update. Wiem, że update był 2 lub kilka dni. Nie wiem dokładnie, kiedy update. Tutaj macie screena z Google Play, kiedy była aktualizacja do Brawl Starsa, bo dokładnie nie wiem. Ale nagrywam aktualizację, więc dzisiaj może nie będzie drogi do 2000 pucharków. Ten odcinek nazwę Nowa aktualizacja do Brawl Starsa po prostu. Ona była kilka dni temu, a jeszcze ani razu jej nie grałem, więc będziemy obczaić, co zostało dodane, czy coś zostało dodane. Jak widziałem nowy ekran ładowania, który kurde nie zacząłem nagrać, bo nagrywam dopiero w momencie, kiedy mi się gra wczyta. A więc po pierwsze, ekran ładowania wygląda następująco właśnie w ten sposób. No i tak, trochę się zmieniło. Ja się zdziwiłem właśnie i jakbym zaczął to nagrywać o kilka sekund szybciej, to byście zobaczyli moją reakcję na nowe menu. Czy tam nowy ekran ładowania jeszcze mi się pobierało, bo pisało pobieranie treści. A dzisiaj będziemy oczywiście grali i tu w ogóle jakiś przycisk jest, którego nie było. Zobaczcie, ja puszczę wam chwilę wczoraj odcinka, który ma 2 dni. Sorry, że wczoraj nie było odcinka, zaraz wam powiem czemu. Właśnie zobaczcie mój ostatni odcinek, jak to wyglądało. Chyba 2 razy. Patrzcie. Robimy upgrade. Ile ja mam kasy? Właśnie. I jaka jest różnica? Taka, że tego przycisku nie było i sceneria się zmieniła i tu nic więcej, tylko to, że ja zawsze miałam tu 60 FPS. Zobaczymy, czy coś się tu zmieniło, ale na razie widzę lagi same, niż coś się zmieniło. A to kosztuje 500, no halo, no. Ja tego nie mam. Hiperdoładowanie El Primo, ja nawet nie mam tyle gemów, bo niechcący mi się użyło 30 kiedyś. I mamy za darmo, Boże, jakie to słabe.
<laughs> Jezu.
Halo, mam laga!
6 hours later.
Nawet nie było animacji.
Zasoby. No to niech będą. No co to tak laguje?
Edytor map. Co to jest edytor map? Utwórz nową. Starcie w trybie duo. A mogę solo, solo? Ej, mogę znowu mapę utworzyć. Fajnie. Będzie jak zawsze. Jak zawsze. O, widzicie, teraz widzicie ten nowy ekran ładowania. To wam pokazywałam wcześniej. Ja nie mogę jeść, bo zaraz przegram.
Dobra, no kurde, co ta klawiatura mi tu robi na środku? To dwa razy. Bo coś się z internetem dzieje. Ej, co to jest?
Co to jest? Zabiłem to, czy co? Bo mi HP zabrało. ADHD. Let's HB.
Kurwa, nie umiem trafić. Mam koślawe ręce, kurwa. Nie pokonam go, bo tu jeszcze jest jeden gostek. Tu się wszystko rozpierdala. Co to jest? Się klasa nazywa, a wcześniej to się inaczej nazywało. Rangi się na...
To możecie wbić do mojego klubu.
Co to był za dźwięk?
Chciałam przytrzymać, a nie od razu używać. Ja znowu wrócił do struktury.
To wróciło do My. Hej, zginęłeś. Ja mam 4400.
To mi 400 daje. Misia nie muszę bić. Kurde, nie trafiłem go, ja... Może jakby on jest blisko, to nie będę używał tego, tylko będę tapować. O, może takie coś będę robił. Bo gościu, zaraz zginiesz. Nawet nie trafiłem! O! Widzicie? Ja lubię tym skinem grać na razie. Dopóki jakiegoś lepszego nie będę miał. Czemu za każdym razem się pyta, czy dobrze się bawię? No, ten skin jak wychodzi mi na pierwszym miejscu, to ja lubię go grać. Fajnie się steruje. Nie wiem jak wam, ale fajnie mi się steruje. W ogóle napiszcie, czy wy też używacie tego skina. Wcześniej dwie rangi, to teraz 2T dostałem. Dwie levele w karnecie. 50 błyskotek. Więc tak. Kolejną rzecz to trzeba mieć jedzenie.
Blokuj gadżety. W ogóle jak mnie zrozumiecie, jak ja teraz jem, to będziecie mieli napisy, bo kurde ja jem i gadam. To kosztuje 1000, to też 1000, a tu nie mam kasy. Więc no.
Więc tak. Gramy graj, jeszcze żuję. Upgrade'owałem! 300 HP mi dało, super. Brał taki jak jeden chest mi daje.
Ruszać. Patrzcie, dwa na raz bieram. Gościu walony, bo mnie zabije, zaraz nie używam tego na razie. Tu ma 3 razy, na 2 razy pójdziesz. Użyję jak się doleczę, bo mam 6600. A w ogóle mam nadzieję, że dobra jakość jest, bo jak nie, to się normalnie zabije.
No, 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 no.
Że to jest 1080p, kurwa! Znaczy dobrze, jak będzie 1080, ale mi chodzi, czy bitrate jest dobry. Nie pamiętam ustawienia nagrywania, jakie mam.
Zaklikłem! Gówno mi dało. Dobra. Jak ktoś chce mi jeszcze pomóc, to po prostu zapraszam. W ogóle zobaczcie, jaka ikona jest. Widzicie to? Czy ktoś chce mi pomóc? Kurwa, muszę blura, bo tam pliki były widać. Zapraszam na Discorda. Sorry, że nic nie widzicie, bo tam były pliki moje. Miałam zdjęcia włączone, a bardziej galerię. No nie, muszę znowu oblurować. Bo PV teraz. To są moi przyjaciele. Możecie bić nas. <coughs> Serwer. Link w opisie macie, możecie napisać na czat Polska, możecie się przywitać na przykład siema. Ej, przywitajcie się, siema. W ogóle jutro będzie specjalny dzień, więc jutro może, nie wiem co, jutro będzie specjalny odcinek, bo będzie 29. Odcinek będzie w dodatkowy dzień, czyli w dzień przestępny. I tak, i tu macie kategorię Brawl Stars, możecie zobaczyć sobie. Napiszę dziś odcinek o 19. Kto wbije? Odcinek, Boże, odcinek miało być. Więc to jest na tyle. To możecie wszystko pisać o Brawl Starsie, możecie przysłać zdjęcia i tak dalej. No i co? No i to jest wszystko. I za niedługo będzie w ogóle moja gra na Robloxie jakąś może inspiruje. I w ogóle zrobię, co wybierasz. I takiego shorta zrobię.
Ale będzie z Brawl Starsa. Znaczy w tle będzie Roblox, ale z Brawl Starsa będzie po prostu. Do wyboru. Którego skina wybierasz, ale w tle będzie Roblox. Bo wtedy więcej wyświetleń dostaję, nie wiem czemu, ale dobra. Zostaw like, subik i widzimy się już.
Jeszcze na szorcie o 21 mam ustawienia takie, że shorta ustawiam.
Zaplanowuję na 21 i tak. Tylko że najpierw montuję odcinek, a potem...
<laughs> Co to było?
Najpierw montuję odcinek, a potem shorta. Bo odcinek to się później długo renderuje, a short to cyk cyk i się renderuje 10 sekund, cyk cyk, przesuwa się 15 sekund i już mam gotowy. A odcinek renderuje się tak cyk cyk i renderuje się kurde godzinę czasami. Bo to 1080p i 60 fps-ów, ale zobaczę, czy mogę w 60 znowu renderować, czy w 50, więc like. Szczególnie widzimy się będzie w 21 jutro o 19 i sorry, że odcinek nie było. No ale to przez to, że nie miałem wczoraj czasu, dlatego nie było odcinka. Więc ja zmienię po prostu od razu miniaturkę i tak dalej. Znaczy wy już widzicie zmienioną, ale jak ja nagrywam to ona jeszcze nie jest zmieniona i jest jeszcze ta stara. Znaczy z Robloxa, z Pet Simulator 99. Więc stream będziecie mieli dodatkową godzinkę, przez to, że wczoraj nie było odcinka. Ode mnie godzinkę dodatkową, czyli normalnie będziemy zaczynać o 18, a skończymy o 20 lub 21, chyba że coś przedłuży, na 22 będziemy kończyć, albo 23. <laughs> Kto pamięta telewizję, że robiliśmy streama? Ja tu mówię, że jest godzina 00:36, że kończymy o 00:36, może tu macie skrótę chyba ze streamka dla VIP-ów. Czy nie gramy? Opuszczam grupę. Dzisiaj już nie gramy. Jeśli chcecie jeszcze chwilę ze mną opisać i tak dalej, możecie przez 20 minut do mnie popisać na Discordzie, możecie na czacie na ogólnym, możecie też na PV, jak macie jakąś sprawę i tak dalej. Coś takiego. Jezu, co to było? Dobra, like, subik i chyba widzimy się, bo ja już się żegnam chyba piąty raz już dzisiaj. <laughs> Cały czas mówię like, subik i widzimy się na scenę, a jeszcze coś mam do powiedzenia, więc teraz na pewno się żegnam. Zostaw like, subik. I sorry, jak ten odcinek ma pół godziny, ale to chyba przez to, że nie było długo odcinków. Znaczy wczoraj nie było ani shorta, ani odcinka, no ale dzisiaj będzie short. Można nawet dwa shorty zrobić, zobaczymy. Dobra, like, subik i widzimy się jutro. Musimy